Do tyłu cofnął.
O kurwa, Invoker.
Za chwilę kurwa wyskoczy jebany.
Ale żywioł ci się kończy. Invoker, czemu bijesz, jak kazałeś do tyłu? Invoker? Czemu swoją taktykę potępiłeś? Invoker, wiesz co, bo ja coś czuję, że kurwa go będziemy 10 razy dłużej robić swoją taktyką.
Kurwa niereformowalny boss jebany.
<laughs> Nie można było tak od razu. Jakiś ten.
Nie, bo trzeba się nauczyć, abyś go trafił na 150 tutaj, żeby kurwa tam wlazł i tam siedział
O.
Ale tutaj była tylko 129.
chwilę. No ale to masz przynajmniej trening, tak?
Dobrze, no okej, to było profesjonalne podejście, nie powiem, że nie.
Nie no, Invoker, no tak no.